Drodzy Państwo, świętujemy piątą rocznicę bardzo ważnej papieskiej encykliki Franciszka Laudato si. To jest pierwsza w historii Kościoła encyklika w 100% poświęcona kwestiom ekologicznym. Bardzo ważny dokument. Dlaczego? Papież apeluje przede wszystkim o ekologię integralną. Co to znaczy? Ekologia integralna to nie jest tylko szacunek dla przyrody, dla zwierząt, tak jak wiele ruchów społecznych mówi, ale dla całego dzieła stworzenia, czyli także dla człowieka. I stąd papież tak wiele mówi o ekologii ludzkiej, czyli o tym, że człowiek powinien rozwijać się zgodnie z naturą, że jego życie jest święte, życie oczywiście pojmowane od poczęcia do naturalnej śmierci. Też krytycznie mówi o wszelkich zagrożeniach rozwoju, takie jakie proponuje na przykład ideologia gender. Papież wzywa do ekologicznego nawrócenia. O co w tym wszystkim chodzi? Mianowicie, że zadaniem każdego chrześcijanina, czyli każdego z nas, jest troska właśnie o dzieło stworzenia, czyli o przyrodę i o człowieka. Mówi, że ta dramatyczna degradacja Ziemi, jaka nastąpiła w ostatnich dziesięcioleciach szczególnie, wynika z niepohamowanej chęci zysku i że trzeba ten typ rozwoju gospodarki, ten typ rozwoju świata zdecydowanie przemyśleć, powstrzymać, że ta niepohamowana chęć zysku niszczy przyrodę, niszczy środowisko naturalne, niszczy także człowieka i owocuje niesamowitymi wprost niesprawiedliwościami na globie ziemskim, które także odbijają się bardzo negatywnie na sposobie gospodarczego rozwoju, po prostu poprzez zniszczenie, katastrofalne zniszczenie, które grozi totalną zagładą. Więc to jest nie tylko dokument ekologiczny, ale także bardzo ważny dokument społecznego nauczania Kościoła. Taka pełna, integralna wizja, zobowiązująca każdego z nas jako wierzących, także wszystkich ludzi dobrej woli, nawet poszukujących, niewierzących, dosłownie wszystkich, o troskę, aby ten rozwój, bo wszyscy chcemy, żeby nasze społeczeństwa się rozwijały, nie szedł w kierunku katastrofy. I co my możemy zrobić? Możemy, każdy z nas może we własnej parafii, we własnym środowisku mówić przede wszystkim o tym, troszczyć się właśnie o środowisko, które nas otacza. Nie zaśmiecać tego środowiska, nie niszczyć, oszczędzać wodę. Tutaj mamy wielki problem także w Polsce.
Czyli że inaczej, nie możemy inaczej naszej misji chrześcijańskiej we współczesnym świecie wykonywać, niż także troszcząc się o dzieło stworzenia. Naprawdę wielkie zadanie dla każdego z nas. I pamiętam, 5 lat temu były takie niezbyt mądre, trzeba powiedzieć, komentarze, że papież akceptuje jakąś ideologię lewicową. Absolutnie nie. Nic z tego nie ma w encyklice. Kościół nie akceptuje ani nie posługuje się żadną ani ideologią lewicową, ani prawicową. Mówi o tym, że człowiek stworzony przez Boga jest owszem panem tego świata, ale powinien być panem w sposób bardzo rozsądny, właśnie zgodnie z wolą Bożą, czyli szanując te wszystkie dary, które Bóg nam dał.